Hejka, witajcie na moim nowym kanale. Jest to mój nowy kanał. Nie miałam, mm, znaczy miałam kiedyś, jak byłam mniejsza, kanał. I możecie mnie kojarzyć. To są ta wielka Asia. Teraz wielka, a wcześniej była mniejsza, wielka Asia Kowalska. Eee, taką nazywam. Miałam już tego konta, nie ma tego kanału. Generalnie tam też nagrywałam się takie vlogi, ale też, no teraz będę nagrywała. E, są to vlogi z dnia. Ja zaczynam tego vloga o szesnastej. Prawie szesnastej, piętnasta czterdzieści siedem. Chyba jest, albo trzydzieści sześć. Idę sobie teraz na zajęcia z gliny i czekam na moją przyjaciółkę, z którą też idę, ale ona niestety chyba nie będzie chciała się pokazywać. Mm, o, chyba wychodzi. E, więc trudno, ja przeżyję to, ale to ja jestem. E, więc ja się odezwę generalnie do was e, tak zaraz po tych zajęciach z gliny. Więc to tyle. <laughs> Więc generalnie już będę y, szła, jechała hulajnogą, pa. Generalnie już jest po tych zajęciach, co wam opowiadałam, że idę na godzinę szesnastą na zajęcia z gliny. Już jest po. I generalnie, czemu to słowo cały czas mówię, nie wiem, ale dobra. Ter, y, robiliśmy dzisiaj y, takie półmiseczki i jeszcze do tego takie jakby talerze, ale nie były to takie okrągłe, tylko taki inny y, kształt, że tak powiem. Y, wracam do domu spacerkiem. Na początku miałam hulajnogę, ale moja przyjaciółka właśnie sobie gdzieś nią pojechała. E, I generalnie wiem, że muszę mówić głośniej, bo mnie nie słyszycie, jak sobie odtworzyłam tamte nagranie. E, więc nie było mnie słychać. E, ale wiem tylko teraz, że ten filmik nie jest to totalny taki vlog z całego dnia, bo bym musiała od samego rana nagrać, ale dopiero to będzie, będą takie vlogi generalnie mm, w weekendy, bo no do szkoły jak się szykuję, chociaż też będę mogła to dogrywać, ale no nie zawsze. I ten vlog jest taki jakby z teraz, z godziny szesnastej yy, do godziny osiemnastej. I um, chciałam jeszcze powiedzieć, że to jest taki film zapoznawczy, ponieważ to jest mój nowy kanał i um, chcę jakby was zapoznać, a informacje o mnie będą jakby w, Informacje o mnie macie na TikToku i na Instagramie, więc warto wpaść tam, polecam. Są fajne, są fajne zdjęcia dodawane regular, regular, regula, regular, no. Są dodawane tam zdjęcia i filmiki, chociaż ostatnio nie wstawiałam nic na TikToka, więc bym musiała wstawić, ale tak to, to staram się jednak wstawiać z całego, yy, z całego serca. I tutaj, e, tutaj by macie moją nazwę na TikToka, a tutaj na Instagrama. I naprawdę polecam, polecam tam wchodzić, bo staram się naprawdę tam wstawiać te jednak no filmiki i posty jakiekolwiek. Nawet, że jem obiad, serio. Eee, więc naprawdę polecam, polecam, polecam. A, ja zapomniałam na początku powiedzieć, że warto zasubskrybować mój kanał. Tutaj będziecie mieli takie coś. <laughs> I em, do zostawienia lajka, bo naprawdę to jest wyczyn, żebym ja trzymała tą rękę, bo to naprawdę boli. I em, będziecie mogły, pardon, będziecie mogli jeszcze dawać jakiekolwiek pytania na mój temat, ja wam naprawdę odpowiem i to nawet na filmie, więc... I ja już będę kończyła, ponieważ jest zimno i będę szła pewnie zaraz do domu, e, więc dziękuję za oglądanie i pa pa!